Witam, dzień dobry. Zaczynamy, słuchajcie, nowy dział pod tytułem Rolnictwo. Rolnictwo to jeden z sektorów gospodarki. Uczyliśmy się, że są trzy sektory gospodarki. Przypominam, jest to rolnictwo, przemysł i usługi. Dzisiaj będziemy omawiać warunki rozwoju rolnictwa, czyli jednego z sektorów. Podzieliłam Wam ten temat na dwie części, dwie lekcje będziemy temu poświęcać, zagadnieniowi, więc napiszcie sobie dzisiaj punkty, które są tutaj w notatce. Warunki rozwoju rolnictwa. Pierwszy punkt, znaczenie będziemy omawiać i punkt drugi, warunki przyrodnicze dzisiaj omówimy. O rzeźbie, klimacie, opadach, glebach będziemy mówić, czyli o przyrodniczych warunkach i wyznaczymy sobie rejony, które są najkorzystniejsze pod względem rolniczym, tak? Czyli to są nasze cele lekcji. Dzisiaj omówimy sobie te warunki i wyznaczymy, które rejony są najkorzystniejsze dla rolników do uprawy rolnictwa. Zaczynamy od roli tego sektora. Rolnictwo jest bardzo ważne w każdym kraju, bo zapotrzebowanie na żywność nam zapewnia przede wszystkim, czyli rolnicy produkują i sprzedają, a ludność na wsi i w mieście ma pożywienie dzięki temu. Ale nie tylko jest rolnictwo tak ograniczone, że tylko w swoim zakresie, no bo słuchajcie, też produkuje produkty, które później są przeznaczane do produkcji innych towarów w przemyśle lub w usługach. Dajmy na to, na przykład jest taka uprawa jak len, to jest roślina, z której później produkuje się tkaninę w przemyśle, albo na przykład z resztek hodowli zwierząt, czyli ze skór zwierząt produkowane są na przykład paski, torebki, tak? No niestety tak to jest, ale używane jest w przemyśle, tak? Potem. Czy na przykład rzepak, sieje rolnik rzepak, sprzedaje rzepak, czyli to jest typowo rolnictwo, ale już ten rzepak przetwarzany jest na olej w przemyśle. Dalej, na przykład buraki cukrowe. Buraki cukrowe są uprawiane przez rolnika, ale już przetwarzane są w cukrowniach, które należą do przemysłu, tak? Więc jeśli chodzi o... I takich przykładów moglibyśmy wiele tutaj podać. Chodzi o to, że rolnictwo daje też oprócz żywności półprodukty do rozwoju innych sektorów gospodarki, takich jak na przykład przemysł. Czyli rola rolnictwa jest bardzo duża i teraz będziemy omawiać sobie, które rejony w Polsce są Jakie pod względem warunków do rozwoju tego rolnictwa, czyli przyrodnicze. Na dzisiejszej lekcji przyrodnicze, a na przyszłej będziemy omawiać pozaprzyrodnicze. Po pierwsze, słuchajcie, przyrodnicze to ukształtowanie powierzchni. Tutaj mamy mapkę, która pokazuje nam ukształtowanie powierzchni. No i tak jak dla przypomnienia wiecie, że większość Polski to obszary nizinne, a to właśnie bardzo sprzyjający czynnik do rozwoju rolnictwa. Nie wszystkie kraje posiadają tak nizinny teren, niektóre są wyjątkowo całe górzyste, tak jak na przykład Szwajcaria. My tutaj mamy tych terenów górskich, które nie są korzystne, niewiele. To jest południe Polski, Sudety, Karpaty i przedgórza tych gór, ale większość kraju, zobaczcie, to są tereny płaskie lub lekko falowane, pagórkowane, więc to jest przyjazne, to jest korzystne dla rozwoju rolnictwa, bo woda wtedy nawet spływa delikatnie sobie, nie ma zastoisk wodnych, a to jest korzystne, więc tereny w większości, w 90% są korzystne do uprawy rolniczej. Czyli rzeźbę opisujemy na plus. Korzystna rzeźba w 90% niziny, co gdzie działa korzystnie dla rozwoju rolnictwa w Polsce. Teraz klimat. Klimat. Wiecie, że jesteśmy w strefie klimatu umiarkowanego, dokładnie przejściowego. Więc jest to klimat, któremu trzeba podporządkować uprawy, bo oczywiście nie możemy wymagać, żebyśmy mieli rośliny, które w naszym klimacie nie dadzą rady, czyli na przykład bananowce czy kawa. My musimy dostosować w rolnictwie te uprawy do naszego klimatu, do tego, że mamy 4 pory roku, do tego, że bywają susze, że bywają przymrozki, że temperatury ujemne, więc rolnicy o tym wiedzą i dostosowują. Ale mimo wszystko ta zmienność pogody jest znacząca i wpływa. Poszukamy sobie takiej mapki, słuchajcie, właśnie o klimacie, związanej z klimatem. Już tutaj Wam szukam. Zobaczcie, ta mapa pokazuje nam długość okresu wegetacyjnego. Co znaczy długość okresu wegetacyjnego i co to takiego? Przypominam, że okres wegetacyjny to jest ilość dni w ciągu roku, w których temperatura przekracza 5 stopni Celsjusza i wtedy rośliny mogą swobodnie się rozwijać. I w Polsce, zgodnie z klimatem, najcieplejszymi rejonami są rejony zachodnie. Tutaj są łagodniejsze zimy i dlatego ta temperatura dłużej przekracza 5 stopni Celsjusza, to jest nawet 220 dni powyżej tych 5 stopni Celsjusza.
A najzimniejszymi rejonami jest północny wschód, czyli Suwalszczyzna oraz regiony górskie. Tutaj zobaczcie, ta ilość dni ciepłych jest nieco niższa, to powyżej 5 stopni Celsjusza, tylko 180, tu 190 na 365, tak uogólniając. Czyli tutaj ten okres wegetacyjny jest znaczący i najlepsze warunki pod względem tego ciepła dają nam zachodnie części i kotliny. Dobrze. I jeśli chodzi o temperaturę, to byłoby tyle. A teraz klimat to też opady, bo roślinki oprócz ciepła potrzebują wody. Oczywiście też w umiarkowanych ilościach, bo zbyt duża ilość wody też nie sprzyja, ale przesuszanie tym bardziej nie sprzyja. W Polsce te opady wynoszą około 600 milimetrów na rok. Nie są to zbyt wysokie opady, ale są regiony, gdzie jest więcej, a są regiony, gdzie jest mniej. Czasami w niektórych jest aż za dużo, a w niektórych aż za mało. I właśnie takich regionów, gdzie nie sprzyja rolnictwu te opady, to są rejony centralne, niziny środkowopolskie, właśnie tutaj nasze rejony niestety. Bywa tak, że są te opady zbyt małe i nawet te plony w dużym stopniu obniżają, bo jeżeli nawet w tamtym roku były miesiące, gdzie w ogóle nie spadł deszcz, to niestety te rośliny zamierają, obsychają i te plony rolników są dużo niższe. A bywają takie lata, gdzie nie ma tego problemu, więc bywa ta zmienność, jeden rok będzie tak, drugi tak i nie zawsze od rolnika tylko zależy ta jakość plonu, tylko często właśnie od pogody. Ta pogoda, ta zmienność pogody jest różna. Na przykład obszary górskie, no tam uprawa jest mniejsza, ale zauważcie, już te opady też nie ma takich problemów z suszą, czasami nawet mogą być zbyt obfite po jakichś dużych burzach, nawałnicach, częściej się one tam pojawiają i mogą one na przykład utrudniać zbiory plonów, bo jeżeli się pojawią na przełomie lipca, sierpnia, kiedy są żniwa, no to trudno jest potem zebrać plon, czasami on jest gdzieś tam przemoczony i to jest też ta trudność dla rolnika. Więc pamiętajcie, jeśli chodzi o opady, średnie w Polsce to jest 600 mm, środek Polski, centrum niestety z niedoborem, czyli z suszami. Będziecie tutaj pisać tak, czyli środek centralny z suszami, południe często z <clears throat> obfitymi opadami, a pamiętamy, że rośliny potrzebują umiarkowanej ilości, niezbyt dużo, ale też niezbyt mało tego opadu.
Dobrze, czyli opady omówione. Pamiętajcie o tych zmiennościach. Tutaj, jeśli chodzi o temperatury, to też przymrozki częste, wymrożenia, to też zwłaszcza w kwietniu, kiedy wszystko kwitnie, to są niebezpieczne dla rolników zjawiska atmosferyczne. Następna sprawa to gleby. Już jesteśmy przy glebach. Zobaczcie, jak nam to szybko zleciało. Mapka o glebach. Tutaj taką mamy mozaikę. Przypomnę Wam, że głównie w Polsce gleby to są gleby dość słabe, bo to są gleby bielicowe, brunatne, płowe, ale bielicowe należą do słabych i to są większość, tak zobaczcie, te pomarańczowe kolory to są właśnie te płowe, brunatne. Tutaj mamy bielicę tym jaśniejszym kolorem, czyli bielice przeplatają się z płowymi, to jest większość obszaru Polski. I za przyczyną lądolodu, bo za przyczyną właśnie jego mamy takie, a nie inne gleby, na obszarze Polski nie mamy zbyt dobrych warunków glebowych, czyli opisując dla rolnictwa, takich dobrych nie mamy. Ale gdzie lepsze, gdzie gorsze? Może w ten sposób opiszmy, że niestety nie są zbyt dobre, ale są regiony, gdzie wyróżniają się te gleby, a są regiony, gdzie są słabe. Czyli te na plus teraz, słuchajcie, spróbujemy wymienić. Na plus na pewno będą to najlepsze gleby w Polsce, czyli czarnoziemy. Mamy ich troszeczkę na Wyżynie Lubelskiej, mamy ich troszeczkę na Nizinie Śląskiej, tutaj Przedgórze, Wyżyny, Kotliny też troszeczkę mamy płatowo, ale to są malutko, tak jak mówiłam, 1% tylko, ale nie zapominamy o czarnych ziemiach, to już są inne, tak? Tam były czarnoziemy, a tu czarne ziemie. Mamy ich troszeczkę na Kujawach, w Wielkopolsce, troszkę na Nizinie Śląskiej, czyli to są te dobre. Jeszcze rędziny nam się przeplatają, te, które są na wapieniach, a wiecie, że wapienie są na wyżynach i tutaj trochę tego pomarańczu takiego, zobaczcie, się nam tu wybija, czyli mamy tutaj troszkę lepsze. No i nie zapominajmy też o tym niebieskim kolorze na mapie. Ten niebieski będzie nam przedstawiał mady. Tak? Mady to są gleby dobre, bo są to na nanosach rzecznych, czyli sprzyjające, dobre, o dużym poziomie próchniczym, o dużej mineralizacji, czyli bardzo dobre gleby. Tutaj na zielono mamy pokazane obszary bagniste, to już niekoniecznie są dobre, bo zbyt duża ilość wody, przemoczenie, stająca woda przez długi okres czasu niekorzystnie wpływa na uprawy rolne, czyli już te rejony, zobaczcie, będą miały gorsze. A te brązowymi, takimi troszkę bardziej pomarańczowymi, to te obszary są te z brunatnymi, czyli już tutaj można powiedzieć powyżej średniej, jeśli chodzi o korzystność tych gleb.
Dobra, czyli mamy, słuchajcie, omówione. Jeśli chodzi o gleby, sobie napiszecie, że średnio, ale są rejony, gdzie lepiej, są rejony, gdzie gorzej. A jeśli chodzi o, na podstawie tych wszystkich czynników, które omówiliśmy, i teraz byśmy chcieli sobie powiedzieć, jakie regiony tutaj byśmy mieli najkorzystniejsze, to pomoże nam ta mapka. Zobaczcie, ta mapka nam pokaże, które regiony są najkorzystniejsze. Bierze ona pod uwagę właśnie i opady, i temperatury, i gleby, i ukształtowanie, wszystkie rzeczy i na podstawie tych czynników wysnuć można wnioski, że najlepiej mamy na Nizinie Śląskiej, Wyżynie Lubelskiej, no, Żuławy troszeczkę tutaj, czy Podkarpacie również. Czyli najbardziej w sumie wyróżnia się Nizina Śląska, Wyżyna Lubelska, te dwie krainy, bo zobaczcie, ciepło, dobre gleby, dość duża ilość opadów, czyli i wszystkie czynniki sprzyjające, tak? Długi okres wegetacyjny i tak dalej, dobre gleby, czyli wszystko, co od natury można dostać najlepszego. Te regiony są najkorzystniejsze pod względem rolniczym. Dobrze, dla podsumowania, to już by było tyle z tych przyrodniczych. Dla podsumowania pokażę Wam taki króciutki filmik, jak
Poziom rozwoju rolnictwa zależy od wielu czynników. Można je podzielić na przyrodnicze i pozaprzyrodnicze. Do czynników przyrodniczych zalicza się m.in. ukształtowanie powierzchni, klimat oraz rodzaj gleby. Uprawie roli w Polsce sprzyja przewaga terenów równinnych lub pagórkowatych. Stanowią one około 60% powierzchni naszego kraju. Takim ukształtowaniem odznaczają się na przykład pobrzeża, niziny środkowopolskie i kotliny podkarpackie. Istotny wpływ na działalność rolniczą ma także klimat. Decyduje on m.in. o długości okresu wegetacyjnego, podczas którego następuje wzrost i rozwój roślin. W Polsce wynosi on od 190 dni na Pojezierzu Suwalskim do ponad 220 dni na Nizinie Śląskiej oraz w Kotlinach Podkarpackich. Taka długość okresu wegetacyjnego umożliwia rozwój roślinom uprawnym typowym dla strefy umiarkowanej. Wystarczająca dla większości upraw jest również roczna suma opadów atmosferycznych. Niekorzystny dla rolnictwa jest z kolei rozkład opadów w ciągu roku. W okresie wzrostu roślin zdarzają się susze, a podczas zbiorów obfite opady. Uprawę roli utrudniają też częste zmiany pogody, gwałtowne zjawiska pogodowe, np. gradobicia czy występowanie przymrozków, nawet późną wiosną i wczesną jesienią.
Ważnym czynnikiem rozwoju rolnictwa są również gleby. Największy obszar zajmują w Polsce gleby średniej i słabej jakości, np. gleby brunatne oraz gleby bielicowe. Najżyźniejsze, czarnoziemy, mady i rędziny zajmują niewielkie obszary. O poziomie rozwoju rolnictwa decydują także czynniki
Dobrze, dziękuję, bo poza przyrodniczo omówimy sobie na przyszłej lekcji. Także zróbcie notatkę z tej części lekcji. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Dzisiaj hasła nie ma, ale odpytam Was z tej notatki na przyszłej lekcji.